Następnego gołąbka, którego przeznaczyłem na aukcję o numerze cztery dwa piętnaście, czyli cztery tysiące dwieście piętnaście, nakrapiany gołąbek, ładnie ułożony. No jest to też, no ja innych gołębi nie mam, to linia super czempionów i też może być samiczka, może być samczyk. Jedno z gniazda sobie zostawiłem, także będzie u mnie na zaciemnianym gołębniku i będziemy widzieć. Zostawiłem sobie, prawdopodobnie samiczka. Chciałem samiczkę zostawić, ale to chyba samiczka ta będzie. No ale trudno, już jest już rodowód wypisany. I co ciekawe, jest tu u góry brat bezpośrednio Goldy Lady, a Goldy Lady y, dała y, olimpijkę w A i w D złotą medalistkę. Także y, ojciec tego gołąbka. A na dole y, trzynaście siedemdziesiąt jeden, Imbrez znowu Bambo. I znowu tu jest córka olimpijki osiem sześć sześć sześć, to jest olimpijki tej siedem sześć pięć trzysta, aby dalej tu było rozpisane. Także tu super jest, każdy swoje chwali, no to ja też muszę chwalić. Polecam, super pochodzenie jeszcze napisałem, nie no. Także no, to no, takie wybrałem gołąbki, no. Także gołąbek o numerze cztery tysiące dwieście piętnaście, nakrapiany, także się nie powstydzę. No takie perełki powybierałem, no. Nie będę tak, bo one by leżały, tylko się <laughs> boję, bo może jeszcze pofrunąć, bo to już taki młody jest trochę wyrośnięty, nie no. No ale skrzydełko tutaj, krótkie przedramię, on tu sam aż wciąga tu szybkie skrzydło tu w tą stronę, nie? Jeszcze nie wyrośnięte całkowicie ma skrzydło. No, Także piękny gołąbek, nie? Może być samiczka, może być samczyk, nie? No.